Miejscowa, która właściwie był taki zwyczaj od, od czasów męczenników, e, czasów tych, którzy tam zostali zakładzeni, aby modlić się za duszę tych zmarłych. I e, ten zwyczaj zachował się do dzisiaj. I ludzie e, jeden po drugim właściwie ma każdy swoją, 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 swoją turę, kiedy tutaj musi po prostu składać jakieś modły, modlitwy w intencji właściwie tych zmarłych tutaj na tej rzece. This is the river?
Yeah, this is the river.
Dokładnie tutaj na lewej, na lewej stronie mamy ten, tę, tą rzekę.
And this bridge called Omokage Bashi. Omokage means uh, last image of yourself. So people who are executed, so your face, you, your body reflects on the river.
Mm.
It's the last image.
Mm. Okay.
That's why we call Omokage Bashi.
I, o, i, i kiedy ci e, skazani na śmierć zostali prowadzeni na śmierć, to przeszli do, do, dokładnie przez ten most i ten most nazywa się ostatnie patrzenie na siebie przed śmiercią. Więc oni właściwie, a nie powiedziałem ten most, ale w tym moście po prostu patrzyli w wodę i widzieli po prostu właściwie w wodzie um, lustro jakby swojego, właściwie teraz ostatnim, ostatni raz widzisz siebie po prostu przed śmiercią. I taka nazywa, tak nazywa się to te, ten, ten most. Wracając do tych, którzy musieli modlić się, to jest tego stopnia, że po prostu oni, e, to oczywiście, że zabobon i te modły, te modły są oczywiście nie są chrześcijańskie już, tu, tu, tu są jakieś mieszanki pogańskie, natomiast oczywiście te modły są tak, że jeśli ty nie modlisz się, to właściwie nieszczęście spadnie na ciebie i dlatego chętnie modlą się.
So we walk with partner.
Oczywiście to wszystko jest zabudowane i będziemy parkować po prostu przed wielkim sklepem, aby tutaj chodzić przez trochę wzdłuż rzeki, aby pamiętać o właściwie o tych męczennikach tutejszych. Natomiast e, e, pan Suzuki prosi, abyśmy jednak wzięli nasze parasole. E, nigdy nie wiadomo, czy pada, czy słońce i naj, najprawdopodobniej trochę pada, trochę słońce.